Jestem Mia.
W książce magia jest, która sprawia, że aż pod niebem teraz mogę lecieć. Nie spoglądam wstecz, kiedy tylko chcę pod niebo Centopii się wznieść. Czy to tylko sen, czy na jawie śnie? Może tu rzeczywistość ma inny kształt. Kiedy ściemnia się, wtedy czuję, że dziś bohaterką mogę być ja. Razem ze mną teraz leć. Tak, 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 tam jest Mia, tutaj ja.
Mia i ja. Świecące strzałki.
Biedna Zuzanna. Co jej dolega?
Ma kolkę. To nic groźnego, ale trzeba uważać. W porządku, Zuza.
Co zrobimy?
Wiem, czego nam trzeba i gdzie to znaleźć.
Jedziemy do miasta?
Nie. Idziemy w góry. Niedługo będziesz zdrowa jak ryba. Raz znana nam koza Zuzanna zatruła się jedząc banana. Chociaż bolał ją brzuch, żuła patyk i znów zatańczyła. To, lambada.
to była
<laughs> Kiepsko rymujemy.
Tak.
Słyszę wodospad. Jest gdzieś niedaleko.
Tak, pod nami.
Czyli to tutaj.
Ach, trochę się przeszłyśmy.
Książka? O, trochę waży. Po co ją dźwigałaś pod tę górę?
Okej. To odpowiednia chwila, żebym ci powiedziała. Jesteśmy przyjaciółkami, tak?
Mhm.
Przyjaciółki nie mają przed sobą tajemnic. Ale obiecaj, że nie będziesz się niczemu dziwić. Zgoda?
O, mów dalej.
To nie jest zwyczajna książka.
Mm, niech zgadnę. Zmienia się w cylinder?
Co? Nie, nic z tych rzeczy.
A, nic mi nie mów. Rozkłada się jak spadochron.
Saro, proszę.
E, to magiczna książka.
Tak.
Czyli coś już mamy? E, teraz szczegóły. Może latać? E, nie, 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 nie. Mówi do ciebie. Gadająca magiczna książka.
Saro, proszę. Możesz być przez chwilę poważna?
Nie widzę twojej twarzy. Uśmiechasz się? Bo głos masz poważny.
Wysłuchaj mnie dobrze, no bo...
Wal śmiało.
Ta książka jest jak portal, który przenosi mnie do pięknej krainy. To Centopia.
Sentonia?
Centopia, zaczarowana wyspa z jednorożcami i latającymi elfami. Kiedy tam jestem, też potrafię latać.
Jasne. Teraz też latasz?
Nie, pewnie, że... Saro, mówię poważnie.
No oczywiście. Przepraszam. Mów dalej.
Mam tam przyjaciół. Mo i Yuko. Są elfami. I jest też Onchao.
<laughs> Kto?
Onchao!
Na zdrowie.
Wymiękam.
Słuchaj, Mia, masz przebogatą wyobraźnię. Naprawdę. Ale bierzmy się do pracy. No dobrze. Szukamy dębika ośmiopłatkowego. Ma takie małe, białe kwiatki z żółtym środkiem. I rośnie bardzo nisko w trawie.
To coś takiego?
Eee, nie, to stokrotka. Łodyżka dębika ośmiopłatkowego jest sztywniejsza, a kwiatek ma osiem płatków. Ja poszukam tutaj, ty spróbuj tam. Zawołaj, jak znajdziesz.
Dobrze. Zastanawiałam się, kiedy to się stanie.
Mówiłaś coś?
Moja bransoletka miga. Czas wyruszyć do Centopii.
A, bransoletka miga. No to na razie.
Podaj hasło.
Gdzie szczyty i labirynt spowija mgła, jednorożec nad kryształem piecze ma. Niedługo wrócę!
Tylko przynieś dębiki!
<laughs> Onchao! Kiara! <laughs>
Mia! Wiesz, dokąd mamy dzisiaj wyruszyć?
Cześć, Mo! Posłuchaj tego. Gdzie szczyty i labirynt spowija mgła, jednorożec nad kryształem piecze ma.
O, labirynt u stóp mglistych gór.
W Centopii jest tyle słonecznych miejsc, ale nie! Musimy iść do zamglonego starego labiryntu.
Nie wymyślam słów wyroczni, tylko je przekazuję.
Dobrze, pogadam z Fadlem o światłach, a ty leć poszukać Yuko.
<laughs> Robi się.
Czy wystarczy tyle z elfa mieć?
Do zobaczenia! Ha?
Czy wystarczy tyle z elfa mieć?
Yuko?
Czy wystarczy tyle z elfa mieć? Czy wystarczy tyle z elfa mieć? Czy wystarczy tyle z elfa mieć?
Yuko?
Mogę tylko sobą być. Czy wystarczy tyle z elfa mieć? Y, y, Mia, jak długo tu jesteś?
E, e, Mocie szuka, bo ten, mamy wyruszyć w mgliste góry.
Super! Powiedz mu, że zaraz przyjdę.
Dobrze, jasne. E, ekstra! <laughs> Na razie!
Czy wystarczy tyle z elfa mieć? Czy wystarczy... Huh? Hmm. Ach, beznadzieja.
Do lampy ze świetlikiem dorzuciłem drugiego świetlika, żeby świeciła jaśniej.
Hmm, widzę tylko jednego.
O, na grzmiące dudy, jak to? Przecież tu był. Wrzuciłem go. Gdzie on się mógł? Musi gdzieś tu być. O, łaskocze! Przestań! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
O!
Mia, gdzie Yuko? Co u niej?
Wszystko w porządku, śpiewa sobie.
Śpiewa? Yuko? Chyba żartujesz.
Słyszałam, jak ćwiczy.
Śpiewanie? Ha, coś mi przyszło do głowy.
O.
Ha, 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 ha.
Jak odkryła moją obecność, strasznie się zmieszała, więc proszę, nic jej nie mów. Zgoda?
Dobrze, zgoda.
Z drogi kapela będzie miała próbę!
Kapela? Kto będzie śpiewał?
Yuko, tada!
Serio? A potrafi chociaż?
Mia podrzuciła mi ten pomysł. Głos Yuko będzie świetnie pasował do dźwięku mojej fletni.
Dzięki za ostrzeżenie!
Interesujące. Mm. Zasłużyłeś na medal. Bracia! Przeznaczenie kieruje nas w mgliste góry. Ruszajmy! He? O co chodzi? Powiedziałem mgliste góry. Ruszać!
No, mgliste góry są... gdzieś... Mm...
Czyżbyś nie miał pojęcia, gdzie są słynne mgliste góry?
Y, mgliste góry są... E, w miejscu, które spowija mgła.
Przyznaj, potrzebna ci moja wiedza na temat Centopii, żeby znaleźć drogę.
Generale, właśnie miałem zamiar złożyć raport i prosić cię o radę.
No dobrze, będę się streszczać. Ja powiem wam, dokąd macie iść. I żeby było jasne, ja tu dowodzę.
Rozumiem. <clears throat> Idziemy czy jedziemy?
Zdecydowanie wolę jechać.
Ruszać!
Nie podrzyj mi szat!
Patrz, to Yuko!
No, nareszcie.
Cześć wam, spóźniłam się?
Skądże znowu, panno Słowik?
Panno, jak?
Nic, nic. Chodźmy.
Tak, chodźmy.
Ej, Yuko! Nie przejmuj się, że kiepsko śpiewasz. Jak chcesz, dam ci kilka lekcji.
Hmm, słyszałaś mój śpiew?
No tak, ale...
I wszystkim powiedziałaś, że jestem kiepska.
Nie, powiedziałam tylko Mo!
Powiedziałaś Mo, że jestem kiepska.
Nie, nie powiedziałam mu nic takiego.
Powiedziała tylko, że...
Nieważne, lepiej już ruszajmy.
Wygadałeś się Shivie?
Ja? W życiu! Słowa nie pisnąłem!
Ej, Yuko, zaczekaj! Ech, ale zapracowana.
Więc gdzie szczyty i labirynt spowija mgła, jednorożec nad kryształem piecze ma.
Jednorożec? Tam raczej nie ma zbyt wielu miłych pastwisk dla jednorożców. Słuchaj, Yuko, może polecimy i...
Ja polecę tędy.
A.
Yuko, możemy porozmawiać? To nie masz zamiaru się do mnie odzywać? Już nigdy?
Jak się odezwę, rozgadasz wszystkim, że dziwnie mówię.
Yuko, nic nie mówiłam na temat twojego śpiewu.
Tak, jasne. I dlatego Shiva chce mi udzielać lekcji.
Dziewczyny, możemy to załatwić później. Gdzieś tu jest jednorożec strzegący kryształu serca.
Mo, powiedz jej, co powiedziałam. Czy kłamie?
Jestem aż tak beznadziejna, ha?
Dobra, słuchajcie. Musimy się dostać do labiryntu. Teraz. Później to wyjaśnimy. Obiecuję.
Dobra. Mm.
Skup się, Mia. Mamy zadanie do wykonania. Musimy poszukać drogi we mgle gęstej jak mleko.
Mhm. Nie przepadam za mlekiem, a teraz brodzę w mlecznej zupie.
Wybacz, Świetliku. Nie chcemy się tutaj zgubić. Jeśli zobaczymy taki znak, będzie wiadomo, że tu byliśmy.
Strzałka pokaże, w którą stronę poszliśmy.
Dobry pomysł.
No to w drogę.
Słuchaj, Mia, to co powiedziałaś o mnie i o moim śpiewie...
Przepraszam cię bardzo, ale nie chcę teraz o tym rozmawiać.
Yy,
Dziewczyny, przyspieszcie!
yy, yy.
Ha! Ha!
Powiedz tym swoim bezmózgim kolesiom!
To jak randka w ciemno. Nie odzywaj się. Zdaj się na mój niezawodny nos.
Yuko strasznie mnie denerwuje. Zaczynam żałować, że nie śpiewa gorzej. Tak, masz rację, Onchao. Ja wcale tak nie myślę. Pogodzę się z nią. Później.
Chodź tędy. Myślę, że dojdziemy do środka labiryntu. Chyba lepiej w drugą stronę. Tam mgła jest jeszcze gęstsza.
Hmm. Ha. Nic się nie stanie, jeśli Mia straci trochę pewności siebie, prawda?
Ach? Chodź, Onchao, musimy ich dogonić.
Wyczuwam elfy. Niedawno tu były i udały się.
W tę stronę.
Ja jestem tropicielem, generale. Rozsądek nakazuje zdać się na mnie.
Oczywiście. Albo podążyć za strzałką, którą widać na ścianie.
A?
Głupie elfy. Czasem jest mi ich prawie żal.
Stój! Potwierdzam. Elfy. Ruszamy!
Hmm. Od dawna nie widziałem Onchao i Mii. Mia! Jesteś tam? Przecież miała podążać za strzałkami.
Oj, tam super mądra Mia zawsze jakoś znajdzie drogę.
Yuko, co zrobiłaś?
Dobra, wybacz, nie mogłam się powstrzymać, no ale należało jej się po tym, co mówiła o moim śpiewie. W dodatku zignorowała mnie, jak próbowałam...
Mia!
Przepraszam, chyba popełniłam wielki błąd.
Głos chyba dochodzi z tej strony. Nie, to tylko echo.
Mia!
A może to było echo?
Bracia, stać!
Kolejna strzałka. Tędy.
Hmm. Czekaj.
Hmm?
Mo! Yuko! Gdzie jesteście? Zgubiłam się!
Potwierdzam. Ruszamy!
Ech, mówiłam już, że się zgubiliśmy? Mo? Yuko? Tu jesteśmy! Widziałeś to Onchao?
Jednorożec. Nareszcie.
Onchao, uciekaj! Leć, Onchao, szybko! Rób, co mówię! Leć!
Nim zajmiemy się później.
Mia? Mia!
O, daj spokój, Mo, to był tylko żart. Wcale nie miałam złych zamiarów. Onchao!
Gdzie jest Mia? Na pewno coś jej grozi.
O nie, co ja narobiłam?
Zeznaj, co wiesz na temat lokalizacji kryształu serca. Jak go znajdziemy, wypuścimy cię.
E,
Cicho, głupcze! Kłamie.
To na nic! Znam tę elficę. Nic nam nie powie.
Ja ją w to wpakowałam i ja ją wyciągnę.
Nie ma mowy. Skończy się na tym, że zajmiesz jej miejsce.
Nie mam nic przeciwko. Ej, Mo! Znalazłam kryształ serca! Mo! Idź za strzałkami!
Hmm?
Słyszałeś to?
Hmm.
Znalazła kryształ i jest sama. Tak! Za nią!
Wy zostajecie z nią.
Aha. Aha.
Ha? Ojej, oby tylko nikt nie ukradł mi tego kryształu serca!
Mam cię!
O, o! O nie! Utknęłam! Mo! Mia! Pomóżcie!
Tam! Nie ucieknie nam!
O, o,
O, o.
o, o.
Przykro mi, chyba trochę za mało w was elfa. Czy wystarczy tyle z elfa mieć, z elfa mieć?
No, cudownie. Mm.
Ładnie śpiewa. O.
Yuko, ty celowo źle mnie pokierowałaś?
Za wszelką cenę chciałam się na tobie odegrać. Nie gniewaj się.
Yuko, nic nie mówiłam o twoim śpiewie. Słowo, ładnie śpiewasz.
E, serio?
I przepraszam, że byłam wobec ciebie uszczypliwa.
Ja też.
Hej, ale pamiętacie, że mamy znaleźć kryształ? Tak!
Tak!
Jednorożec nad kryształem piecze ma. Hurra! <laughs>
Chwila. Kręcimy się w kółko. O.
Podobno masz niezawodny nos. Wywąchaj drogę do wyjścia.
O, mam objąć dowodzenie, he?
Yuko, gdzieś ty się podziewała? Musimy zacząć próby.
Co? Próby?
Przyłączysz się do kapeli, tak? Nie przejmuj się wokalem. Liczy się dobra zabawa.
Czy wystarczy tyle z elfa mieć? Dalej być nim chcę. Elf to ja, wystarczy tyle w sobie z elfa mieć. Ja sobą wciąż być chcę.
Tak! Uhu! Super! Cudnie!
No co, trochę ćwiczyłam.
Śpiewaj częściej, dobra? Obiecujesz?
Obiecuję, Mia.
A ty obiecaj, że szybko wrócisz. Zgoda?
Zgoda. Do zobaczenia!
Pa, Mia!
Cześć!
Saro! Wróciłam.
A, tu jesteś. Miałaś przyjemny lot? O, i spotkałaś swoich przyjaciół Muko, Czuko i Muczao?
Rozumiem, nie wierzysz mi.
A przyniosłaś dębiki ośmiopłatkowe?
Wędrowałam przez labirynt wypełniony mgłą.
<laughs> Nie szkodzi, mam wystarczająco dużo. To co, polecisz do domu? Tak jak elfy? <laughs>
Bardzo śmieszne. Chodź, wracamy.
Smakuje jej.
Apetyt wrócił.
To znaczy, że lepiej się czuję.
E, <laughs> czy ona właśnie...
Tak, teraz mam już pewność, że czuję się lepiej. To dzięki magicznym ziołom. Co?
Tak sobie myślę, że byłabyś świetnym strażnikiem jednorożców w Centopii.
Mia, czasem mam wrażenie, że jesteś szalona. I to mi się w tobie podoba.
Raz znana nam koza Zuzanna.
Raz znana nam koza Zuzanna.